Super, zjeżdżamy do Minęliśmy granicę i zjeżdżamy do Zlote Hory. Małe miasteczko, dwa skrzyżowania, trzy na krzyż, a ja już się zakręciłem. No i przejechałem zjazd. Oczywiście Paweł przejechał. No, zaczyna fajnie wciskać w tą górkę. Myślałem, że to będzie pitu-pitu. Tak jest. No i tu jest parking pod Biskupią Kopę. Ależ piękna pogoda. Hospódka u Pepana. Punkt orientacyjny, gdzie będziemy odbijać w lewo. No, tu na zjeździe super asfalt. No gdzie ta gospodka, no? Mamy to, jest! I by się tak wydawało, że taka dróżka między polami, że nic się nie dzieje, a tu zaczyna się dziać. Nie tak. No i przepiękny widok na Opolszczyznę. No i teraz zjazd. O! O! No tu jest najgorszy kawałek drogi.
Jeśli sądzisz, że widziałeś już wszystko, spójrz jeszcze raz.
Film oparty na faktach.
Cześć, witajcie. Spontaniczny nasz weekendowy, rodzinny wypad w Góry Opawskie z soboty na niedzielę. Blisko w sumie mamy od domu, więc taka zapadła decyzja. Przyjechaliśmy tutaj do Pokrzywnej, Jarnołtówek. Bardzo urokliwe miejsce, lubimy tutaj przyjeżdżać. A ja was dzisiaj zabieram na pętelkę wokół Biskupiej Kopy. Przejedziemy sobie na stronę czeską, Zlote Hory. Następnie w lewo odbijemy tam parę serpentynek będzie. Objedziemy, przejedziemy tutaj wokół tego masywu górskiego, Gór Opawskich. Także zapraszam na wycieczkę.
Po prawej mijamy tamę bez wody. Byliśmy tutaj już w zeszłym roku bodajże. No i powolutku dojeżdżamy sobie do granicy państwa. O! Na tej trasie nie spodziewam się jakichś spektakularnych, trudnych podjazdów. Niemniej jednak liczę na piękne widoki. A naprawdę, pomimo że te góry są powiedzmy takie lajtowe, no to widoczki są fajne, jest gdzie pokręcić i myślę, że się można też fajnie zmęczyć. I zjeżdżamy do Zlote Hory. Trasy, asfalt, na razie fajny. A po mojej lewej Biskupia Kopa. Miasteczko i powolutku będziemy sobie wyjeżdżać. Cały czas z lewej strony będziemy mieć Biskupią Kopę. Także objedziemy sobie to. No i widzicie, małe miasteczko. Dwa skrzyżowania, trzy na krzyż. A ja już się zakręciłem. No i przejechałem zjazd. Także zawijam i wjeżdżam na drogę zasadniczą. A pokażę wam to miejsce. Oczywiście Paweł przejechał.
Tutaj może być gorszy asfalt, no ale cóż. Nie po takich rzeczach się jeździło. A jak na razie tragedii nie ma z tym asfaltem. Fajnie się jedzie. A już pod górkę. Także tego oczekiwałem. Pierwsze serpentynki się zaczynają. A widoki coraz ładniejsze. Jestem strasznie ciekaw, czy tam na Biskupią Kopę od strony czeskiej jest podjazd asfaltowy. Bo jeżeli tak, to spróbujemy sobie tam podjechać. No a jeżeli nie, no to tylko gravel pozostaje w moim przypadku. No, za chwilę powinniśmy być tam na przełęczy, więc zobaczymy. No, zaczyna fajnie wciskać w tą górkę. Myślałem, że to będzie pitu-pitu, a tu fajnie. To lubię.
Bo nie ma to, słuchajcie, jak się wybrać na chilloutową jazdę relaksującą w góry. Przez cały tydzień od poniedziałku do czwartku, czasem do piątku albo dłużej. Dobre tempówki, a później w ramach relaksu i rozjazdówki wyjazd w góry. O! Tak, tak ma być. Cały czas zmieniać, kombinować, szokować mięśnie. No, chyba dojeżdżamy do tej przełęczy wreszcie. No i tu jest parking pod Biskupią Kopę. Zobacz, jaka tam droga, czy tam się da wjechać, czy nie. I tu w prawo szlak, w lewo droga dojazdowa do schroniska na Biskupią Kopę, także spokojnie gravelkiem powinienem przy okazji kiedyś to zrobić. A my dobrze, zjeżdżamy na dół. Ależ piękna pogoda. Zjeżdżamy na dół. I teraz najważniejsze dla nas będzie co? Hospódka u Pepana. Punkt orientacyjny, gdzie będziemy odbijać w lewo. No.
O, tu na zjeździe super asfalt. Dla miłośników prędkości na zjeździe super. Naprawdę można się puścić. No i widoki lepsze niż myślałem. No i zjechaliśmy, słuchajcie, do Petrowic, tutaj za drogą w lewo. No i teraz szukamy tej naszej gospodki u Pepana, bo tam będziemy skręcać w lewo. Tak jak wam mówiłem, od przełęczy super asfalty 10 na 10. Naprawdę. I nawet ciekawszy, powiem wam, z tej strony jest podjazd niż ze Zlotych Hor, ale też ciekawy z tamtej strony.
Gdzie ta gospodka, no? Nie ma i nie ma. Mamy to, jest! No i tutaj w lewo i fajnym asfalcikiem, wąską dróżką jedziemy w stronę Polski. Obawiałem się, że ta droga będzie szutrowa, bo na starych zdjęciach satelitarnych tak to właśnie wyglądało. No ale wczoraj po południu sobie podjechałem od strony polskiej zobaczyć. No i jest fajny asfalt, gładziutki, 10 na 10. Także taką dróżką tu sobie będziemy przejeżdżać między polami i później przepiękny widok na Opolszczyznę. No, jedziemy. Tu już nie sposób zabłądzić, gdyż droga was prowadzi. Fajnie. A widoczki fajne. Tak wydawało, że taka dróżka między polami, że nic się nie dzieje, a tu zaczyna się dziać. O, przed nami wiatka na odpoczynek. Także jest to fajnie zorganizowane tutaj. A ja coraz bardziej zaczynam redukować.
Are you walking out the door, yeah? Are you
Przepiękny widok na Opolszczyznę. No i teraz zjazd. O!
Nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah?
I walk, there ain't nothing that I wanna know.
No tu jest najgorszy kawałek drogi. Tak. Pokrzywna. Przejazd przez Pokrzywną. I za chwilę zamkniemy pętelkę.
Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you
Pokrzywnej wjazd na ścieżkę rowerową. Fajnie przygotowana w miarę. Bez dziur. Przejazd tutaj koło ośrodków i w stronę naszego kempingu jedziemy.
walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah?
Moi mili, dziękuję za wspólną wycieczkę. Mam nadzieję, że widoki, ta trasa opisana przeze mnie, omówiona. Oczywiście link do zrzutu tej trasy będziecie mieć na końcu filmu. Ewentualnie zainteresowanych zapraszam na Stravę. Pod tym samym nickiem i tym samym zdjęciem tam funkcjonuje. Więc objechaliśmy sobie tutaj ten masyw górski wokół Biskupiej Kopy. Tą stroną, którą ja podjeżdżałem, asfalt był troszkę gorszy, natomiast tam już od przełęczy w dół i dalej już po stronie czeskiej rewelacja. 10 na 10, piękne asfalty. Z tamtej strony myślę, że jest nawet ciekawszy ten podjazd. Także fajnie się to udało. W sumie 28 km tutaj z Jarnołtówka, taka pętelka, więc można sobie to wkomponować gdzieś w pobyt. Nie jest trudny podjazd, fajnie się wyjeżdża, miękko, także bez problemów. Dzięki, że byliście i do miłego następnego. Cześć!
Are you There ain't nothing that I wanna know.
I'll be back.